Siemanko, kociusiowe kociski. Wjeżdżamy dzisiaj z bardzo szybciutkim poradniczkiem tutaj do y, Helldivers dwójeczki i no pokażę wam ogólnie, jak to troszeczkę działa.
Greetings, Helldiver. The Galactic War awaits.
Tutaj oczywiście wasz stateczek, tym zajmiemy się w kolejnych poradnikach, ale najpierw pokażemy wam, jak zarobić troszkę kaski solo. Jak oczywiście wiecie, tutaj macie planety.
The enemy has launched a cowardly attack against one of our planets.
<clears throat> Oczywiście jest ten tutaj cały solarny system, ale my skupimy się na samym początku gry i na zarobieniu takiego szybsi-, szybszego hajsu.
Will you defend it?
Najlepiej ustawić sobie oczywiście poziom najprostszy, czyli trywialny, <clears throat> który i tak jest trudny, jeżeli oczywiście mamy jakiś zły dobór misji czy coś w tym stylu. Zapraszam was tutaj także do tej y, prawej y, strony mapy, do termit. Nie będziemy dzisiaj walczyć z automatami raczej, tylko skupimy się na termidach, na tych takich początkowych lokacjach gry i powiedzmy wybierzemy sobie też mapę, która wam się podoba. Może być to ta mapka.
Every system will soon exult in the glory of managed democracy.
One różnią się y, zadaniami. Praktycznie, o, widzę, że tutaj przejęta została, wyzwolona Fenrir. Fajnie, kurczę, dali radę. Wyzwalamy. Za wolność, za wolność, chłopaki, za wolność. For freedom. I no i po prostu no wybieramy sobie mapkę, tak?
The bugs are a plague.
I tutaj mamy dużo questów, można też zobaczyć, czy akurat ktoś tutaj rozgrywa już jakąś mapkę, na przykład tu jest jedna osoba, można jej pomóc, czy coś w tym stylu, ale my skupimy się, o, tutaj nawet są trzy chyba osoby, tak, trzy na cztery, bardzo dużo ludzi.
You are the vaccine.
Ale my skupimy się na y, tym graniu tutaj solo, raczej, na razie. Y, także wchodzimy, tutaj mamy misję właśnie, żeby w tym miejscu został namierzony sygnał z nielegalną propagandą.
Mission coordinates locked.
Wybieramy tego questa.
Hellpods primed.
Jak widzicie, przemieszczamy się, lecimy tym statkiem dookoła tej mapy, tak?
Engaging orbital thrusters.
Cyk. Piękna, piękna sprawa. Setki tysięcy kilometrów, cyk, przenosimy się i walczymy o wolność. Te statki tutaj to ogólnie są normalnie gracze. Gracze, którzy są w tym miejscu i Yy, przy odrobinie cierpliwości można nawet zobaczyć, że z tych statków coś tam będzie wylatow-, wylatywać, takie, takie światło jasne. To są gracze, którzy się normalnie respią i biorą udział w wyzwalaniu tej planety, nie? Taka ciekawostka. A my teraz właśnie wsiadamy sobie do Hellpada i lecimy zrobić szybciutką misyjkę. Troszeczkę na niej oczywiście delikatnie sobie podekspimy i zarobimy sobie naszą walutę. I zdobędziemy też medale, żeby móc y, poruszać się, żeby móc dokonać zakupu w naszym karnecie.
Hellpod launch initiated.
To też wytłumaczę oczywiście w następnym filmie. Na razie zostańmy <clears throat> na razie zostańmy przy tym zarabianiu. Zróbmy sobie tą prostą misyjkę.
Co, co tak jak mówię, no nie jest do końca zawsze aż tak proste, jak mogłoby się wydawać. I zaróbmy trochę, zaróbmy trochę mamony, żeby kupić sobie jakieś lepsze umiejętności, czy coś w tym stylu. Lub yy, ulepszyć sobie statek. Dzień dobry, zobaczcie tutaj jakie fajne, fajne widoki. Fajnie, fajnie to wygląda. Ale my nie przyszliśmy tutaj oglądać, tylko mamy misję do wykonania. Biegniemy już ją wykonać. Na szybkości. Słychać tutaj dookoła też yy, szumy, zgrzyty, jakieś jęki tutaj naszych, prze-, naszych przeciwników rozproszonych. O kurde, ale mnie, ale mnie namierzył, ale mnie namierzył. Zobaczcie, lecimy z nimi. Nie ma taryfy ulgowej. Niestety, ale jedyną, jedyną tarof-, taryfą ulgowy z ich, taryfą ulgową z ich strony dla nas jest to, że niektóre wolniej nas gonią. <laughs> Inna taryfa ulgowa jest nieprzewidziana totalnie.
You will never destroy our way of life!
Dokładnie, nigdy nie zniszczycie naszego światła. Lecimy z nimi do samego spodu. Zlokalizuj wieżyczkę nadawczą. To będzie gdzieś tutaj. Nie wiem, czy ja w ogóle robiłem już taką misję, może? Może nie, bo... Mhm. Okej, wygląda tak, jakbym mógł tutaj to nalotem zniszczyć ogólnie. Wow! Essa! Pięknie, miałem rację. I tutaj kró-, króciutka właśnie misyjka, a zobaczcie, zarobiliśmy już pięćset, y, tej waluty na najniższym poziomie trudności. Zobaczcie, tutaj podniesiemy sobie próbki jeszcze. Te próbki, y, zapamiętajcie, bo one będą ważne. Będę tłumaczył jeszcze, po co one są w innym filmie z serii poradników do Helldivers, bo są potrzebne na przykład do rozbudowania statku, tam do poprawienia sobie jakby buildu, nie? Zobaczcie, zwykłe próbki też można dużo nawalić, bo jak nie gramy ze znajomymi, gramy sobie sami, no to powiem wam szczerze, że cztery próbki zebrać to jest dość dużo, przynajmniej dla mnie, nie? No i to tak naprawdę wszystko. Teraz wystarczy tylko i wyłącznie dojść do yy, miejsca, gdzie możemy się zekstraktować i cieszyć się zarobionymi pieniędzmi. Można tutaj jeszcze może jakieś małe questy wykonać na mapie, ale one nie przyniosą zbyt dużo pieniędzy. Także no, <clears throat> to zależy od was, czy zostajecie sobie farmić doświadczenie, jeszcze troszeczkę pieniążków, chcecie sobie poeksplorować świat, zobaczyć, jak to działa, kolejna próbka.
No, próbek też jest tutaj bardzo dużo z tego co widzę i bardzo się z tego względu cieszę. Jest amunicja też, by komuś brakowało <clears throat> podczas tutaj ekstrakcji. Oczywiście jeszcze tylko wezwiemy sobie nasz poduszkowiec, czy tam jakiś tam kurczę wahadłowiec, jak oni to nazywają w grze. Ja sobie tutaj stawiam zawsze też po wieżyczce, bo akurat mam takie wieżyczki, które mnie bronią, żeby tutaj nie, jakichś niespodzianek nie mieć, większych czy mniejszych, żeby nie zdziwić się, że zaraz coś mnie zabije. Oczywiście trzeba mocno uważać też na te yy, wieżyczki, bo one nie patrzą, w kogo strzelają, nie? One strzelają na pałę we wszystkich, we wszystko, co się rusza. Jesteś na... Znaczy nie we wszystko, co się rusza, bo ja się ruszam, one nie będą mnie atakować, ale jak stanę na drodze takiej wieżyczce, no to niestety, ale... No polecam wam sobie odpalić ten film, kurde, na dwa razy większą szybkość albo coś takiego, bo no praktycznie no zadanie zostało, zadanie zostało wykonane, ale tutaj musimy jeszcze minutę poczekać tak naprawdę tylko i wyłącznie na tego, na tego wahadłowca. Nie ma tutaj za dużo akcji. Wiadomo, że jest strzelanie i tak dalej, ale to nie jest to Helldivers, nie? Gdzie, gdzie mamy, wiesz, wyższy poziom, jest kilka osób, każda musi z lewej, z prawej pilnować, z góry, z dołu też trzeba pilnować, kurde, czasami. Oczywiście tutaj się trochę śmieję, no ale tak czasami właśnie wychodzi, jak się gra w więcej osób, jest taki większy stres, że wiesz, robaki. O kurczę, ale dostałem, ty. Muszę podnieść teraz jeszcze te próbki, żeby nie było. Nie wiem dlaczego ten. Nie wiem dlaczego dostałem takiego buta, coś wybuchło mi pod nogami, czy co?
Democracy has landed.
Ale no mówię, jak jest więcej, jak jest więcej ludzi, to jest taki większy stres, taki wie-, większe odczucie takiej odbywającej się bitwy, nie? Takiej walki o życie. No bo mówię, każdy ma swoje jakieś zadanie, jak poziom jest trudniejszy i jeżeli ktoś zginie, no to jedna wyrwa we flance może spowodować naprawdę niemiłe konsekwencje. Jest ten nasz poduszkowiec, ląduje dzisiaj, czy...
Pelican one arriving at coordinates. Pelican one landing sequence initiated.
Uuu, to Essa, także tutaj pom-, jak już przyleci, to już pomaga, fajnie, fajnie.
Watch where you're standing.
Dobra, ładujemy się na ten, y, obiekt z klocków Lego.
Extraction complete.
I muszę pokazać wam jeszcze jedną rzecz, ona tutaj będzie zaraz po misji.
Żebyście po prostu, po prostu na co zwrócili uwagę, bo tutaj nie tylko jedną nagrodą są pieniądze i exp i właśnie te próbki, tylko po misji zobaczycie tutaj jeszcze właśnie na loading screenie, że yy, dostajemy jeszcze coś takiego jak medale. I medale będę zaraz tłumaczył, jak będziecie przychodzili do następnego poradnika, jak zdobywać bronię, jak odblokowywać yy, rzeczy w karnecie i ogólnie wszystkie zbroje i ulepszenia i upiększenia. Potrzebne są właśnie te medale, które widzicie tutaj pod spodem jest stacja operacyjna i ten jeden medal zaświecił się. Tutaj macie walutę, oczywiście waluta plus ten jeden medal. Ja zapraszam Was do następnego poradnika. To by było na tyle, jak zarobić dużo pieniążków. Myślę, wydaje się, że dziewięć stówek to jest dość dużo. Na jedną taką krótką misyjkę to był Paradise. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. Dzięki. No i widzimy się zaraz w następnym poradniku. Mam nadzieję.